Cześć, witajcie kochani, z tej strony Reset, a w dzisiejszym zadram... Kurwa mać, co za pedał. Jebany pirat drogowy. Eee, a w dzisiejszym za Darmola przedstawię wam grę The Crew. Może nie przedstawię, ale pokażę wam grę The Crew. Eee, jak to wszystko wygląda w tej grze. Na razie sobie na wstecznym ponapierdalam. No, wypierdalajcie mi z drogi, kurwa. Rozsuńcie się samochody, kurwa. Z drogi to napierdala. Więc tak, gra jest za darmo na stronie e, Nvidia, można sobie ją, e, znaczy można się zarejestrować mm, na stronie Nvidia, przez co, znaczy nie na stronie, ogólnie po prostu można się zarejestrować do bety tej gry. E, wtedy, jaki kurwa, miota nim jak szatan, kurwa. Można się zarejestrować do e, właśnie bety tej gry. Kurwa, aż tam to wyjebało? Serio? Nie pierdolę, dobra, kurwa, zjeżdżam z drogi, bo już mnie wkurwiacie. A więc tak, można zarejestrować się do tej bety, e, imię, nazwisko, podajecie po prostu wiek, nie, nie ma ograniczeń wiekowych, także musicie tam podawać, że macie osiemnaście lat, jeżeli ktoś nie ma. E, no i gdy już się zarejestrujecie, przyjdzie wam e-mail e, z kodem, wtedy wpisujecie go w Uplayu i na Uplayu tam sobie możecie napierdalać. Z tego co wiem, to można chyba jeszcze na Steamie mieć tą grę. Tak, no tak, na Steamie chyba też jest, e, ale ja sobie wziąłem na, a, na Uplayu to. No chyba to kurwa z nim, <laughs> nie wiem. Nie wiem, czy wiem, że można na, na, na Steamie kupić, ale na Uplayu można chyba tylko w betę grać. Właśnie, o, tak jest właśnie poprawnie. E, więc tak, gra utrzymana w konwencji Massive Co-op, czyli wszyscy gracze są. Jak widzicie, tu już napierdala jakiś inny kurwa gracz, tam jakiś inny kurwa. E, bardzo świetnie jest zrobione to moim zdaniem. E, no, w Need for Speed The World już się z tym spotkaliśmy. Em, tylko tam to było jakieś takie kurwa chujowe, tutaj jest, wiecie, jednak wątek główny. E, można się pościgać, można spierdalać przed policją. Mm, naprawdę podoba mi się ta gra, też pod względem graficznym, grafika niczego sobie. Zniszczenia też niczego sobie. O kurwa, ten jakiś szatan. Tak samo, no kurwa, no co ty gościu tu robisz? Ja pierdolę, wpierdalasz się do mojego filmu. Ale przynajmniej mi się to podoba, że kurwa widać kierowcę w środku, a nie kurwa e, w innych, e, tam na przykład w Need for Speed, e, w tym w Most Wantedzie, w starym bynajmniej, w nowego nie grałem, e, nie było kierowcy, kurwa, tak ten kierowca był, no, kurwa, Niemiec jakiś, ja pierdolę, gin szwabie. Mogę w niego wyjebać tyłem? Dobra, zakurwimy w tego szwaba. No kurwa, cofaj, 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 cofaj. Kurwa, szwab zniknął, co za chuj, ja spierdalam. Dobra. Więc tak. E, mamy tutaj różne typy wyścigów, jakieś tam kurwa e, zwykłe wyścigi, jakieś tam na okrążenie, jakieś tam na checkpointy. E, tutaj mam właśnie, może to nie jest wyścig, ale taki bardziej kurwa challenge, e, że muszę wyjebać z takiej rampy i jak najdalej muszę wyskoczyć.
Udało mi się, kurwa, udało mi się. Jest, mam kurwa golda. Co, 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 co? Level dziewięćdziesiąt dziewięć, to kurwa. U, kurwa, z corę mam siedem tysięcy siedemset. Jej, to nie. Ale chuj, spróbujemy jeszcze raz. Może uda się poprawić. Aha, dobra. Aha, więc tutaj teraz chyba... Mm, no aha, dobra, tutaj się wyświetla, że tutaj już mam, kurwa... To już mam to zdobyte, ale kurwa spróbujemy innego wyścigu na mapie. Jak widzicie, o, to mi się właśnie podoba najbardziej w tej grze. Jest normalna mapa, e, no tak, wiecie, całe Stany Zjednoczone. Ale gdy się tutaj przybliży, taki kurwa niepozorny, można zobaczyć wszystko, jakieś tam płoty, kurwa, ja właśnie chcę zobaczyć, gdzie jest mój samochód, kurwa, gdzie jest mój samochód. Tutaj, kurwa, jest mój samochód. Kurwa, nie, nie zwracajcie uwagi na mój kurwa nick, ponieważ to jest stare konto Uplay, z którego praktycznie nie korzystałem. No jak widzicie, mój samochód stoi na środku drogi. E, muszę sobie znaleźć jakiś taki kurwa inny wyścig. Tutaj widziałem gdzieś był. Czy, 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 czy to kurwa z góry widać, czy coś tu? E, a nie, jest to kurwa Jump Streeta, kurwa. To jest co? To nie? To... Aha, to jest Jump Skill, a nie Jump Street. <laughs> Dobra, sorry. No, set waypoint. Więc napierdalamy sobie, czy to kurwa jak mi się wyświetliło. A osiem mil do Detroit, to jak fajnie, kurwa, nawet mi mówi, kurwa, gra, ile mam. O ja pierdolę, o kurwa mać, ale przekurwiłem. Kurwa, ludzi mogę przejeżdżać, ja pierdolę. Chodź tu, chuju. No kurwa, ty przede mną nie uciekniesz, kurwa. Chodź tu pedale, kurwa, ale w ciebie wyjebie. No co kurwa to ma być? Ja pierdolę, nie można ludzi przejeżdżać. Chuje łażą sobie po drodze, kurwa, nie można przejechać ani jednego. A spierdalaj. Więc tak, dalej zapierdalamy do e, tego jumpskilla. Kurwa, świetnie ta gra zrobiona, już mi się kurwa soundtrack podoba. I kurwa po heblu, ja pierdolę, czekajcie. Jeżeli mu to... O kurwa, tutaj mam taki wyskok. Teraz tak może jakby... Mm. Aha, bo to nie jest to, kurwa! Mi się jebło.
Tutaj wjadę, tutaj wjadę, wjadę. No wszędzie wjadę. No nie, nie wjadę. Kurwa, dziwko! Nie trof na mnie. I co, pizdo, kurwa, Nissanem sobie jeździsz i co? Kurwa, jednak mogłem wziąć tego Nissana, teraz tak sobie myślę ten... Ale kurwa mnie kusiło, żeby kupić tego Challengera. A jednak tutaj się dobrze wjeżdżało, tylko kurwa, że tak powiem, od tej strony. Ja pierdolę, ktoś tu jakiś debil ciężarówkę postawił. No kurwa mać, jak tym samochodem się chujowo... Ale przynajmniej jest to bardziej realistycznie niż w innych grach. Eee, tutaj przynajmniej trzeba trochę, kurwa, wiecie, eee, ten samochód ma tak ciężko, żeby kurwa ruszyć. Eee, bo to jest logiczne, ale kurwa w innych grach czasami niektóre samochody to po, po, po prostu tak w moment startowały. No kurwa, no nie mogę tam zajechać, ja pierdolę. No i kurwa tutaj mam mały... Aha, tam jest ta rampa, czyli tak. Muszę pełną pizdą do tyłu. Ja muszę sobie kurwa drogę oczyścić. No, świetnie, świetnie. I zobaczymy, jak to wyjdzie teraz. Tutaj nie ma nikogo. O kurwa, słabo. Ale nie, mam golda. Czyli jest dobrze. Continue. Ale ja w ogóle nie wiem, o co tu chodzi. To się kurwa jakiś... Ja pierdolę. Dobra, chuj, continue. Także jak widzicie, gierka nawet spoko. Mi się bardzo podoba. Ja pierdolę, znowu wyjebałem. Cały czas kurwa dzwony mam. Ogólnie sorry ludzie, bo jest rano. Już tak powiem, no ja pierdolę, no, nie chcę się już tutaj skakać. Jest rano, a już tam chyba kurwa, czekajcie, nawet nie wiem, która godzina, muszę sobie sprawdzić. Jest tak, jest ósma kurwa i dla mnie to jest kurwa za wcześnie, żeby wstać. Znaczy jestem trochę wyspany, a stwierdziłem, że sobie teraz nagram e, szybko to The Crew. Zobaczymy, jak to wyjdzie później. No ale dobra, no więc tak, ja się chyba teraz z wami żegnam, zresztą już... No dobra, continue, kurwa. Przedstawiłem wam tyle, co mogłem, kurwa, samochód już mam <laughs> rozpierdolony, ten zderzak się ledwo trzyma. Czekajcie, ciekawe jak... Jak on to, kurwa, nie, nie odpadł jeszcze. Myślałem, że jak się rozpędzę mocno, to on kurwa odpadnie. E, no ale nic, ja się z wami w tym momencie żegnam, zapraszam na kolejne za Darmola. W tym, w tym odcinku przedstawiłem wam The Crew. E, także jestem z tego zadowolony i standardowo subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Cześć!